Chwała Bogu. Gdyby nie Jezus Chrystus, wiecie, nikogo by z nas nie było. Naprawdę nikogo z nas by tutaj nie było. Gdyby nie Jezus Chrystus, wiecie, naprawdę ja mogłem tak naprawdę ostatnio też doświadczyć po raz kolejny właśnie, że gdyby nie Jezus, gdyby nie to, że pójdziesz do Niego, zawołasz do Niego, gdyby nie to, że On się lituje, to wiecie, diabeł naprawdę by nas wykończył, zniszczyłby nas, po prostu by nas zniszczył, On by nie puścił. On by cisnął tak daleko, aż do momentu całkowitego zniszczenia, aż do tego, żeby człowiek opuścił ręce, porzucił Chrystusa, albo jeszcze i gorzej nawet. Wiecie, naprawdę wróg nie śpi, jemu bardzo zależy, żeby mnie i ciebie odbić, po prostu odbić dla Chrystusa. Nie ma tutaj po prostu żartów, bardzo mu zależy i te wszystkie doświadczenia, które przechodzisz, które ja przechodzę, te doświadczenia, ciężkie doświadczenia, one nie są dlatego, że wiecie, że no tak sobie. Diabłu bardzo zależy na tym, żeby ciebie odbić i mnie. Bardzo mocno na tym zależy. Nie ma tutaj po prostu żartów, nie ma możliwości na jakiś kompromis, na cokolwiek. Jeżeli człowiek po prostu opuści Chrystusa, to nie ma opcji, że się ostoi. A właśnie w tych wszystkich doświadczeniach potrzeba jest wielka dla mnie i dla ciebie, że kiedy widzisz, że zaczyna wróg napierać, że zaczyna wróg uderzać, masz wołać do Jezusa. Wołaj do Jezusa, wołaj do Niego, do tego, który może pomóc, do tego, który jest w stanie uratować, wiecie. I On jest w stanie, choć w pewnych momentach wydawałoby ci się, że już nie ma szansy, już poszło coś za daleko, to jest Jezus Chrystus, jest ten, do którego można zawołać, do którego możesz wołać, krzyczeć do Niego możesz, Panie, ratuj. Wiecie, dziecko bardzo dobrze wie o tym, że kiedy jest jakaś tragedia, jest jakieś doświadczenie, ciężkie doświadczenie, kiedy jest zagrożenie przede wszystkim na nie, one wie doskonale od razu, tata, mama, gdzie oni są? On wie, że potrzebuje tych, którzy mu pomogą. Tak samo ja i ty w doświadczeniu, w tych próbach, do kogo będę wołał, do kogo ty będziesz wołać. Wiecie, niech wrogowi nie uda się w moim i w twoim życiu, żeby tak przykrył autorytet Jezusa Chrystusa, że w pewnym momencie człowiek już będzie polegał na sobie. Na sobie, nie na Jezusie. Wiecie, chciałem się z wami tylko krótko podzielić tym, co mnie tak też mocno poruszyło i dzisiaj też tak na modlitwie do mnie też docierało właśnie, że w tym tak potrzebujemy naszego Pana. Ja bym chciał, żebyśmy otworzyli Księgę Jeremiasza. Księga Jeremiasza, 13 rozdział. Bardzo dobrze znane nam słowa. Ale wiecie, chciałbym je dzisiaj przypomnieć. W obliczu tych wszystkich doświadczeń, wiecie, ja wiem w Panu Jezusie Chrystusie, że ta przypowieść też dzisiaj ma tak wielkie, wielkie znaczenie naprawdę i Bóg przez nią i dzisiaj chce powiedzieć coś do mnie i do ciebie.
Dzisiaj, jeżeli czytasz te słowa, tak samo te słowa chcą coś powiedzieć dla mnie i dla ciebie. I wiecie, kiedy można myśleć o tym, co się dzisiaj dzieje, o tych wszystkich doświadczeniach, w których wróg napiera na mnie i na ciebie, w tym wszystkim naprawdę, bracie i siostro, nie ostoimy się bez Jezusa. Nie ostoimy się bez Niego. Naprawdę On będzie uczył i ja wierzę w to, że w pewnym momencie On doprowadzi już, będzie prowadził do takiego momentu, że choćby wróg z każdej strony próbował podejść, napierać na mnie czy na ciebie, choćby nie wiadomo, co już w pewnym momencie wydawałoby się w ciele, no nie ma już oparcia, nie ma szans, to po prostu w Jezusie ty będziesz stabilnie, spokojnie stać i będziesz przechodzić przez doświadczenia. Wiecie, naprawdę niech Pan Jezus pomoże dla mnie i dla ciebie właśnie to, żeby to się stało. Bo tylko On jest w stanie to uczynić. Tutaj czytamy w tym 13 rozdziale od pierwszego wersetu. Tak rzekł Pan do mnie: idź i kup sobie lniany pas i włóż go na swoje biodra, lecz nie kładź go do wody. Kupiłem więc pas zgodnie ze słowem Pana i włożyłem go na swoje biodra. I doszło mnie po raz wtóry słowo Pana tej treści. Weź ten pas, który kupiłeś, który masz na swoich biodrach i wstań, idź nad Eufrat i ukryj go tam w szczelinie skalnej. Poszedłem więc i ukryłem go nad Eufratem, jak mi rozkazał Pan. A po upływie wielu dni rzekł Pan do mnie: wstań, idź nad Eufrat i zabierz stamtąd pas, który ci tam kazałem ukryć. I poszedłem nad Eufrat, grzebałem w miejscu, gdzie pas ukryłem i zabrałem go stamtąd, lecz oto pas ów był zniszczony i do niczego się nie nadawał. Widzimy tutaj doświadczenie tutaj proroka. Bóg do niego mówi: idź i kup sobie lniany pas. Idź i zrób to, kup sobie ten lniany pas. I wiecie, i prorok dokładnie to zrobił, poszedł to zrobić. I Bóg mu zaznaczył, lecz nie kładź go do wody. I czytamy dalej, kupiłem więc pas zgodnie ze słowem Pana i włożyłem go na swoje biodra. Prorok miał korzystać z tego pasu. On miał korzystać z tego pasu i widać, że prorok korzystał z tego pasu. On na pewno czuł jakiś pożytek z tego. Wiecie, naprawdę prorok czuł z tego jakiś pożytek. Bóg chciał mu coś pokazać, tak samo chce nam pokazać. Bóg mu kazał kupić ten pas, on kupił ten pas, założył ten pas i ten pas mu służył. Ten pas działał tak, jak powinien działać. On mu służył. Nie bez przyczyny Bóg mówi, załóż to na swoje biodra, żebyś mógł coś zobaczyć. Żebyś mógł coś zobaczyć. Załóż go na swoje biodra i następnie czytamy tutaj po raz kolejny Bóg dociera do proroka i mówi, weź ten pas, właśnie ten pas, który jest na twoich biodrach, który służy ci, z którego czujesz pożytek, który służy ci do czegoś, który ma swoje działanie. Idź weź ten pas i idź go ukryj w tej szczelinie skalnej. Idź go ukryj w tej szczelinie skalnej. Prorok dokładnie czyni to, co Bóg mu mówi. Idzie i kładzie go w tej szczelinie skalnej. I uczynił dokładnie tak, jak Pan mu rozkazał. Ściągnął ten pas, który mu służył i schował go w tej szczelinie skalnej.
Po upływie wielu dni znowu Pan mówi do proroka, idź po ten pas. I wiecie, prorok to jest dokładnie ten prorok, który miał wcześniej ten pas na biodrach, który ten pas mu służył, który ten pas przynosił mu jakiś pożytek. Bóg mówi, idź i weź ten pas. I prorok bierze ten pas i kiedy już go bierze w swoje ręce, patrzy na niego, a ten pas już jest zniszczony. On nie jest w stanie służyć mu w taki sam sposób, w jaki służył mu wcześniej. To już nie był pas, który mógł przynosić jakiś pożytek. To nie był pas taki, który miał służyć do tego, do czego był przeznaczony. Prorok już sam mógł to zobaczyć, że to, co on już wyciągnął, to już nie było dokładnie to, co on brał na samym początku. To już nie mogło służyć w taki sam sposób. Bóg nie bez przyczyny powiedział dla proroka, żeby on właśnie tak to zrobił, żeby nosił go na biodrach, a później następnie dał go do tej szczeliny skalnej, a następnie wyciągnąć z tej szczeliny skalnej i zobaczyć, że to się już do niczego nie nadaje. I widzimy, że kiedy on to wyciąga, to się już naprawdę do niczego nie nadawał. On się do niczego nie nadawał, ten pas. On nie był w stanie już nic uczynić. I doszło mnie słowo Pana tej treści, dalej czytamy. Tak mówi Pan, tak zniszczę pychę Judy i wielką pychę Jeruzalemu. Ten lud zły, który się wzbraniał słuchać moich słów, który kieruje się uporem swojego serca, idzie za cudzymi bogami, służąc im i oddając im pokłon, stał się jak ów pas, który do niczego się nie nadaje. Widzimy tutaj, w jaki sposób Bóg mówi tutaj, że tak zniszczę pychę Judy i wielką pychę Jeruzalemu. Wiecie, można by było zadawać pytanie, wiecie, że to Bóg czynił na Izraelu, ale wiecie, to Izrael, można powiedzieć, zrobił sam dla siebie, dlatego, że opuścił Boga. Bóg pokazał tutaj, gdybyście byli przy mnie, gdybyście słuchali moich słów, gdybyście należeli do mnie, gdybyście byli spięci na biodrach tam, gdzie powinniście być, to nic by wam się nie stało. Bylibyście bezpieczni, ale przez to, że wyście opuścili mnie, że wyście mnie opuścili, poszliście swoją drogą, porzuciliście słowa, które do was mówiłem, nie chcieliście należeć do mnie, nie chcieliście się mnie trzymać. Chcieliście służyć obcym bogom. I widzimy, że kiedy człowiek opuszcza Boga i zaczyna służyć po swojemu, zaczyna kombinować po swojemu, co się dzieje z takim człowiekiem? To jest dokładnie tak samo, jakbyś wziął ten pas, który dobrze działa i wstawiłbyś go w tą szczelinę skalną. Niby nic, niby nikt się nim nie posługuje, niby nikt go nie ma na swoich biodrach, ale co się z nim dzieje? On niszczeje. On niszczeje i dokładnie tak naród izraelski niszczał. Naród izraelski, ci wszyscy ludzie, którzy mieli reprezentować Boga, on niszczał dlatego, że nie byli w miejscu, do którego byli przeznaczeni, a oni byli przeznaczeni do tego, żeby być przy Bogu, żeby należeć do Boga, cieszyć się Bogiem, żeby nie oddawać się dla wroga, dla tych cudzych bogów, ale należeć do Boga.
Być w miejscu, do którego byli przeznaczeni. Oni tego nie chcieli robić, oni chcieli chodzić własnymi drogami. Oni chcieli po swojemu to wszystko czynić. I oni niszczeli przez to. Oni przez to niszczeli, przez to, że opuścili Boga, oni sami niszczeli. Oni sami się doprowadzali do tego. Dlatego, że Bóg tutaj mówi wyraźnie, tak zniszczę pychę Judy i wielką pychę Jeruzalemu. Bóg to w ten sposób, jeżeli nie trzymasz się Boga, to ubożejesz, niszczejesz. Stają się straszne rzeczy, że w pewnym momencie w tym narodzie działy się już takie rzeczy, że już wszyscy po prostu nie wiedzieli, co się dzieje. Oni nawet nie byli świadomi, co się dzieje, a tam już był grzech, jeden wielki grzech, tragedia. I tutaj czytamy ten 11 werset, ten werset, który wielu z nas zna i wiele razy go czytamy, mamy na różnych tapetach, obrazkach, nieraz w różnych miejscach, żeby nam przypominało o tym. I tutaj Bóg mówi, bo jak pas przylega do bioder męża, tak chciałem, aby cały dom izraelski i cały dom judzki, mówi Pan, przylgnął do mnie, aby być moim ludem, moją chlubą, chwałą i ozdobą, lecz oni nie słuchali. Wiecie, ja jestem przekonany w Panu Jezusie, że my jesteśmy już w takim wieku. Jesteśmy w takim wieku, że jeżeli nie będziemy trzymać się Boga, nie przejdziesz przez te doświadczenia. Jeżeli nie będziemy zapięci w odpowiednim miejscu, jeżeli nie będziemy trzymać się Jezusa Chrystusa, nie ma szans. Możesz być z ciała twardy, możesz być miękki, możesz być taki, możesz być inny. Nie ma to żadnego znaczenia. Po prostu to nie ma żadnego znaczenia. Nie ma. Jeżeli trzymasz się Jezusa Chrystusa, jeżeli jesteś tak, wiecie, ściśle do Niego przyciśnięty, tak jak jest opisane, miał przylegać ten pas bardzo mocno. Jeżeli trzymasz się Jezusa Chrystusa, przejdziesz przez te doświadczenia, ale choćby kawałek puszczasz Jezusa, to wróg wykorzysta właśnie ten kawałeczek, żeby uderzać. I wiecie, chwała Bogu, że jesteśmy w takim czasie, że kiedy doznajesz, że wrogowi udało się natrzeć, dostać się pomiędzy ciebie a Pana. Przez to, że opuściłeś w pewnym momencie, że w pewnym momencie poszłeś za swoim, opuściłeś Pana i dałeś lukę, to masz tą możliwość dzisiaj, bracie i siostro, paść na kolana i wołać do Jezusa Chrystusa, wołać do dawcy życia, wołać do tego, któremu bardzo zależy na mnie i na tobie, żeby uratował, żeby zbawił. Wiecie, nie ma żartów, naprawdę nie ma żartów. Wszędzie, gdzie wrogowi się uda i spotka w tobie brak Jezusa, tam wykorzysta to bardzo silnie. Bardzo silnie to wykorzysta i nie będzie chciał tylko po troszkę, tylko będzie chciał tak daleko pociągnąć ten temat, żeby zniszczyć, całkowicie zniszczyć. Wiecie, naprawdę, bracia i siostry, Bóg tego chce i to mnie tak bardzo pocieszyło, że On właśnie chce, żebyśmy byli do Niego tak właśnie, tak z Nim złączeni, żebyśmy przylegali. On tak właśnie chciał z Izraelem i te słowo właśnie, tak jak dzisiaj było też wspomniane w czasie modlitwy, że nie bez przyczyny mamy to zapisane, nie bez przyczyny możemy obserwować te dzieje Izraela, nie bez przyczyny możemy czytać te słowo i patrzeć na ich zachowania, na ich wybory i na konsekwencje tych wyborów. Nie bez przyczyny możemy na to wszystko zaglądać.
Dlatego, bracie i siostro, niech Pan Jezus pomoże dla mnie i dla ciebie w tych wszystkich doświadczeniach, żeby właśnie czerpać z Niego, czerpać z Niego, trzymać się Go. To jest czas, w którym kawałek chociaż puścisz się Jezusa Chrystusa, wróg to wykorzysta, poradzi sobie moment. Dlatego te wszystkie ludzkie plany, ludzka pycha, te wszystkie ludzkie rzeczy, one będą upadać, dlatego, bo jeżeli człowiek sam w to wchodzi, nie przejdzie przez to, a jeżeli wejdzie w to z Panem, to przejdzie przez to. Dlatego, bracia i siostry, niech Pan Jezus pomoże dla mnie i dla ciebie w tym czasie, w którym żyjemy. Nie jest to łatwy czas. Wróg chce plątać myśli, chce nastawiać, chce robić różne rzeczy, różne kombinacje, byle tylko wyrwać cię od Chrystusa, oderwać cię. I mu tylko nie zależy na tym, że oderwać całkowicie, żeby zniszczyć, a przy okazji przy tym pociągnąć jeszcze wielu ludzi za tobą. Jemu na tym zależy. Jedyne bezpieczeństwo moje i twoje jest w Jezusie Chrystusie. Albo ja i ty będziemy dążyć do jedności, do tego, żeby wygrać, żeby być razem w armii Jezusa Chrystusa, który prowadzi nas do tego, żeby wygrać, albo wróg wykorzysta każdą chwilkę, każdą rzecz, żeby zniszczyć. Amen.